Cześć, z tej strony Mateusz Jamrozik. Na dzisiejszym filmie chciałbym Ci powiedzieć nieco o ćwiczeniach, które uchronią właśnie Ciebie przed większością kontuzji biegowych. Zaczynamy! Ćwiczenia te będą chroniły Cię przed kontuzjami, ponieważ będziemy wzmacniać główne partie mięśniowe, które służą za stabilizację kręgosłupa, za stabilizację miednicy, za wzmacnianie nóg, mięśni czworogłowych i mięśni trójgłowych. Kontuzje typu zapalenie rozcięgna podeszwowego, wszelkie bóle kolan, jak kolano biegacza, kolano skoczka, boczne przyparcie rzepki czy zwykłe przeciążenie kolana, bóle w obrębie stawu biodrowego, czy urazy w obrębie mięśnia trójgłowego, czy mięśnia płaszczkowatego, czy mięśnia brzuchatego będą zminimalizowane, ponieważ będziemy skupiać się na budowaniu masy tych mięśni i oczywiście ruchomości w tych stawach. Numer jeden jest to wzmacnianie mięśni płaszczkowatych i brzuchatych. Wykonujemy je na przykład przy ścianie. Zauważyliście, wzmacnianie łydki polega na trzech elementach pracy mięśnia. Pierwszy element jest to dynamiczna, koncentryczna praca do góry. Drugim elementem jest to napięcie izometryczne trwające około sekundy na szczycie ruchu. Trzecim elementem jest to bardzo powolna praca ekscentryczna mięśnia trójgłowego, czyli opadanie w dół. Pięta zbliża się do podłoża, jest to faza najdłuższa, ona właśnie bardzo fajnie wzmacnia mięsień i bardzo fajnie rozciąga. Jeżeli chodzi o ilość powtórzeń, rekomenduję około trzech serii, wykonanie piętnastu powtórzeń. Jeżeli dopiero zaczynasz tego typu ćwiczenia, zacznij sobie od trzech serii, ale od sześciu do ośmiu powtórzeń, aby Twoje mięśnie nie odczuły tego i żebyś przez kolejne dni nie odczuwał tego dużego bólu. Numer dwa są to zwykłe przysiady. Pokażę Wam, jak je prawidłowo wykonać.
Podczas wykonywania tego typu treningu, podczas wykonywania przysiadów zwracamy uwagę na to, aby nasze kolana nie koślawiły, na to, aby nasze kolana nie szpotawiały, czyli nie, nie, nie wyginały się do boku. Stopy powinny być na wysokości kolan, kolana na wysokości bioder. Delikatnie możemy te nogi oczywiście rozstawić, ale powinny pracować w osi, nie powinny gdzieś z tej osi wychodzić, czy do boku, czy do wewnątrz. Jeżeli chodzi o ilość powtórzeń, to tutaj możemy sobie zacząć na przykład od trzech serii, yy, sześciu powtórzeń i dążyć do czterech serii, dwunastu powtórzeń. Dla osób, które nigdy wcześniej nie wykonywały przysiadów, na pewno będę tutaj rekomendował rozgrzewkę w postaci jazdy na rowerze z większą kadencją, bez dużego wysiłku przez okres około dziesięciu minut. Jeżeli chodzi o zbyt duże obciążenia stawów kolanowych podczas wykonania pełnego zgięcia w kolanie podczas przysiadu, to osoby, które czują się niepewnie, boją się, że mogą coś sobie zrobić w tym kolanie, to mogą wykonywać ten trening na przykład w postaci półprzysiadu. Tutaj oczywiście podczas wykonywania tego ruchu pamiętamy o tych trzech fazach pracy mięśniowej. Faza dynamiczna, koncentryczna do góry, napięcie izometryczne na szczycie, napinamy izometrycznie mocno mięśnie czworogłowe, mięśnie pośladkowe, a faza ekscentryczna wykonywana bardzo powoli, jest to schodzenie w dół, pośladki schodzą jak najniżej, oczywiście biodra powinny schodzić poniżej stawów kolanowych. Jeżeli możecie później modyfikować ten trening, to zachęcam Was do przenoszenia ciężaru ciała na tył, na pięty, żeby z pięt się podnosić. Wtedy Wasze kolana nie będą wychodziły przed stopy, Wasze stawy nie będą mocno obciążane, ale mięśnie będą bardzo ciężko pracowały. Ostatnim ćwiczeniem jest to glute bridge. Ćwiczenie polega na unoszeniu bioder do góry.
W tym treningu mamy także trzy fazy pracy mięśniowej. Faza koncentryczna do góry, napięcie izometryczne na szczycie około jednej sekundy i faza ekscentryczna, bardzo powolne opadanie pośladków na dół. Jeżeli pośladkami poczujecie podłogę, od razu wykonujecie dynamiczny ruch do góry. Jeżeli chodzi o ilość powtórzeń, to dla początkujących rekomenduję trzy serie powtórzeń od sześciu do ośmiu. Dla, dla osób zaawansowanych możemy tutaj już wdrożyć cztery serie, dwanaście powtórzeń. Jeżeli jest dla Was jeszcze mało, możecie położyć sobie cokolwiek w okolicy bioder, wodę półtora litrową, pięciolitrową. To będzie dodatkowy opór, który jeszcze bardziej wzmocni Wasze mięśnie pośladkowe. Jeżeli chodzi o regularność wykonywania tych ćwiczeń, to ja rekomenduję wykonywanie ich trzy razy w tygodniu, na przykład poniedziałek, środa, piątek. Oczywiście dla osób, które zaczynają tą formę treningu, te przerwy mogą być dłuższe. Jeżeli macie czas, trzy razy w tygodniu jest to optymalna regularność wykonywania tych ćwiczeń. Ćwiczenia te są doskonałe z mojego punktu widzenia, ponieważ bardzo fajnie stabilizują kręgosłup, miednicę, utrzymują nogi w prostej linii, ponieważ mamy silne mięśnie prostujące stawy kolanowe. Kolanowe. Jeżeli chodzi o y, okolice łydek i ścięgna Achillesa, to my wzmacniamy tą okolicę, powodujemy, że ścięgno Achillesa nam się wydłuża, także zmniejszamy ryzyko kontuzji y, tych okolic. Y, Silne łydki to oczywiście prewencja płaskostopia. Wszystkie te ćwiczenia można wykonać w domowym zaciszu. Jeżeli chodzi o pracę łydek, można znaleźć sobie ścianę, przytrzymać się delikatnie te ściany, utrzymać pozycję prostowaną i pracować góra-dół. Jeżeli chodzi o przysiady, jedynym specjalistycznym przyrządem potrzebnym do tego treningu jest podłoga. Jeżeli chodzi natomiast o budowanie mięśni pośladkowych, jest to po prostu wypoczynek. Jako fizjoterapeuta bardzo często skupiam się na budowaniu masy mięśniowej, gdzie wykorzystujemy masę własnego ciała. To jest, uważam, wystarczające, aby zminimalizować ryzyko kontuzji dla każdego biegacza. Jeżeli film Ci się podobał, zachęcam do polubienia, zachęcam do zostawienia komentarza. Oczywiście każdy komentarz zostanie z odpowiedzią. Nie zapomnij również o subskrypcji, ponieważ subskrypcja da nam szersze możliwości działania u większej ilości osób. Także subskrybuj i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!